Dzisiaj rano zwijam, zwijam, zwijam tubieciny. Na tym polega moje wieśniackie życie i ta wieśniacka praca. Te tubiciny, które wcześniej służyły do podlewania brokułów, na jesień trzeba wszystkie ładnie pozwijać. Tutaj mam traktor. Z tyłu do traktora jest przypięte takie urządzenie, które pamięta jeszcze czasy Franciszka Cesarza. Ono się tak kręci, ja tak zahaczam i ono tak ciągnie i zwija. I powstają takie bale. Jeszcze raz to arcydzieło techniki. Tyle lat i działa. Tyle lat. Nieopodal mnie na polu zbiera brokuły, tam gdzie ta przyczepa sami. Wycina rikacie. A teraz rzut oka na wykonawcę. <laughs> Tak wygląda poranek wieśniackiego życia.